O nie, Karolcia, jeżeli wybierzemy złą toaletę, to umrzemy!
I co teraz?
Musimy wybrać, który kwiat jest najładniejszy. Róże czy tulipan?
Dla mnie chyba tulipan.
Mówisz? Sprawdzamy tulipany?
No zobacz, ładniejszy jest, chodź.
No dobra, uwaga, musimy się spuścić w toalecie teraz. O, o! O, o!
Ała, moje włosy, co się dzieje?
Nie!
Kręcimy się szybko.
Nurkujemy w toalecie i lecimy przez rurę.
Ała, gdzie jesteśmy?
O, o! O, o! Co się dzieje?
Gdzie my jesteśmy?
O, o! Drzwi się otwierają!
Zobacz, jakie drzwi. O nie, wielka kupa!
Nie! Co to jest? Goni mnie wielki krokodyl!
Fuj, zostaw mnie!
A! Nie! Nie! O, ha, ha, umarłem!
Ała, ała!
O nie, Karolcia, czemu ty jesteś kupą?
Zobacz, co się stało! Ja nie chcę być kupą!
O nie, zamieniło cię w kupę, bo źle odpowiedzieliśmy.
Weź coś zrób, ja nie chcę śmierdzieć!
<laughs> Musimy... Chodź, musimy być różą.
Ej, idę żygać. Ej.
Musimy wybrać różę, chodź. Ech, ale ty śmierdzisz.
A nie będę już kupą?
Nie wiem, mam nadzieję, że jak wybierzemy dobrze, spuszczaj się.
Ała, ała!
O nie, spuszczamy się w toalecie teraz. I uwaga, uwaga. I tak.
Ja nie chcę być kupą.
Róże są ładniejsze, ale jaja. Widzisz, Karolcia? O, już nie jesteś kupą. Bo trzeba było dobrze odpowiedzieć.
No zobacz, na szczęście.
Uff. Czyli róża była ładniejsza, ale jajca. Dobra, czekaj, tu są...
Fu, wiesz, jak śmierdziałam?
No czułem, tu prawie się zżygałem.
Ej, ja też, ała!
Byłaś oble... O! Byłaś oblecha. Ale gdzie jest... O, jest, kolejny, zobacz. Kolejne toalety są.
Co teraz?
Widzisz? Teraz jaki jest najgorszy dzień, żeby spędzić? Mieć y, szpinak w zębach, czy... Czy mieć na rękach ten pyłek od Cheetosów? Co jest gorsze?
Chyba Cheetosy są gorsze, bo to się potem klei wszystko do tych rąk.
Dobra, uwaga, chyba też tak myślę, no bo to zęb...
Chodź, zobaczymy.
Okej, uwaga. Chociaż mnie w zębach też by denerwowało.
Ała!
Uwaga, lecimy przez rurę. I co teraz?
Uwaga!
I co teraz?
Boję się! Gdzie jesteśmy?
Mam nadzieję, że dobrze odpowiedź. Jest! Tak!
Widzisz, większość osób zagłosowało.
Większość ludzi. Tak, cztery tysiące aż.
Też nie lubią mieć palców poklejonych.
No to jest potem wszystko się klei, nie da się nawet klawiatura ani myszki trzymać. O, zobacz.
Uważaj, tu jest coś rozlane.
A to siki chyba.
Le.
O, ja wdepnąłem siki.
Fuj! Nie dotykaj mnie, śmierdzielu.
Obleśne. O, chodź, jedziemy tutaj.
Nie.
Idziemy tędy. Co tu się dzieje? Gdzie wy... O, jest. Które, jak lepiej...
Najlepsze latać, no.
Jak, tak, jak lepiej latać? W wielkiej bańce mydlanej czy na wielkim ptaku? Na wielkim ptaku.
Ja bym chyba chciała w... Nie, a nie w bańce?
No ale w bańce to to będzie ta bańka, to będziesz się też mokra cała, a tu na ptaku siadasz na ptaka i mówisz mu, gdzie lecieć.
To dobra, to chodź, zobaczymy.
Uwaga! I mam nadzieję, że ptak jest lepszy.
Ała, nie lubię tego, mokre włosy.
Ja! <laughs> I to w sikach w toalecie.
Fujka.
Patrz, mieliśmy rację. Udało się, widzisz?
Znaczy ty miałeś, ja bym wolała bańkę.
No i w bańce byś umarła. Nie wo...
Ale bym latała tak wysoko.
Ale byś była cała mokra i byś nie mogła sterować, a ptakiem sterujesz, mówisz, gdzie on ma lecieć.
Ale... Ale on by mógł nas ugryźć.
Nie, bo to był twój orzeł taki wielki. O, jaki jest lepszy deser? Ciasto czy lody? A ja wolę lody.
Ja wybieram ciasto.
Ja wolę lody. Dobra, to teraz się...
Czemu ty się nie zgadzasz?
No bo je lody są lepsze, ja nie lubię ciast.
Idziemy po ciasto.
Dobra, idziemy po ciasto. Uwaga, o, o, lecę!
A, czekaj na mnie!
O nie!
Fuj!
Gdzie to? Gdzie jesteśmy? Gdzie jesteśmy? O, o. Nie!
Nie wiem, ciemno jest.
O nie, jestem w wielkiej toalecie.
O nie, coś się dzieje.
Wylazłem z toalety drzwi.
Ała!
O, o, ja widzę dużo toalet. Nie, toaleta mnie goni! O nie, toaleta mnie...
O nie, uciekamy szybko.
Toaleta mnie strzela pa- rolkami papieru. A!
Uciekamy.
Zginąłem, <laughs> nie!
Ała, to bolało.
O nie. O, o, zobacz, Karolcia, co się stało.
Czemu ty masz papier na głowie?
<laughs> O nie, i jeszcze chyba ku... A nie, tutaj, patrz, jakieś kupy latają. Zobacz.
A...
Nie chcę mieć papieru na głowie, nie.
Będziesz chodził z papierem, ha, ha, ha.
<laughs> Oj, ja. Ale jestem wielkim papierem toaletowym teraz.
Lepiej z papierem niż wielką kupą.
Oj, widzisz, i się posłuchaliśmy ciebie, a lody jednak, lody są lepsze dla większości, widzisz?
Ciasta są lepsze, zobacz.
Chodź, zob- no zobaczymy, ile osób zagłosowało na lody. Ja już nie chcę być tym.
No to chodź.
Uwaga, uwaga, sprawdzamy to. O, <laughs> nie, o widzisz?
Będziesz do końca życia papierem.
Trzy tysiące osób aż.
No dobra, niech będzie.
Na szczęście mi już chyba ta, nie mam już na szczęście tego papieru toaletowego.
Szkoda.
No ja ci da...
Myślałam, że będziesz miał cały czas.
Ja się z ciebie nie śmiałem, jak byłaś kupą.
Śmiałeś się, jeszcze mówiłeś, że śmierdzę.
Trzeba było zostać teraz kupą na zawsze, o.
Nie.
<laughs> Uwaga. Twój brat niechcący kichnął na twoje lody. Co robisz? Zjadasz je, czy wyrzucasz te lody?
Ja chyba bym wyrzuciła, to jest obrzydliwe, chodź.
Fuj. Ta, nie no, wyrzucamy, to jest obleśne. Jak? E, jeszcze kichnął śliną taką zieloną.
Jak tak po kimś?
E, jeszcze jak chory był.
Z bakteriami.
E, nie mów mi tego, fuj.
Fujka.
O, dobrze, tak, pięć tysięcy. Większość osób by to wyrzuciła, ta. Nie no, są granice, nie je się okichanych lodów.
No jak tak można jeść?
Okichane, ożygane lody byś zjadła? Nie.
Zobacz, drabinka, chodź, zobaczymy, co tam jest dalej.
O, po, pa, dużo kibli, widzisz? A zamknięte są, tu nie można.
Nie, tu, chodź, tutaj trzeba iść.
O, idziemy tam są. Musimy w tych toaletach się spuścić, uwaga.
Kolejne pytanie.
Jaki jest plaster lepszy? Taki zwykły czy...
Zwykły...
Nie no, z naklejkami.
Nie, z bajkami, no.
Normalnie z naklejkami, uwaga. Na...
Taki z jednorożcami najlepszy.
Ta, albo ze smokami. Uwaga, lecę.
Nie, jednorożce są ładniejsze.
O, ze smokami.
Nie.
<laughs> O, zobacz, widzisz?
Niech widzowie napiszą w komentarzu.
Właśnie, z czym wolelibyście, widzowie, takie mieć plastry? Ze smokami, czy w ogóle z emo...
Czy jednorożce?
Albo może jeszcze z czymś innym, może widzowie mają swoje ulubione naklejki, nie wiadomo. O, te, czekaj, te toalety są zamknięte.
Co tu tyle tych kibli?
O, tu musi wyskoczyć, ho.
O, tutaj musimy, chodź.
A! A! O matko.
Gdzie my jesteśmy?
O, jest, dobra.
Ała!
O, co lepiej, wstawać rano, czy długo w nocy siedzieć? Co lepiej?
Chyba...
Ja wolę zawsze w nocy siedzieć, ja zawsze do wieczora siedzę przed kompem i siedzę w nocy i nie lubię rano wstawać.
Chyba nie wiem. A ja chyba wolę rano wstawać.
No co ty gadasz? Dobra, to, to ja wybieram noc, a ty...
Tak.
I co teraz? Giniemy razem. Co robimy?
Nie, no dobra, to chodź, weź tą sowę.
Mówisz? Noc... Dobra, ja wolę żyć w nocy. Uwaga! O, o, lecę, lecę!
Ała, ała!
Nie no, dobra, jest...
Kręci się szybko.
I boję się, boję się! I patrz, widzisz?
Ała!
Większość ludzi woli wieczorami. Nie zginęliśmy.
Widzisz?
Ale jaja, widzisz? Czyli miałem rację.
Chodź, zobaczymy, jakie dalej będą pytania.
Tak, właśnie, muszą być naj... Zobaczymy. Bo to zaczyna mnie coraz bardziej ciekawić, co ci ludzie wybierają. Okej, teraz musimy iść tamtędy.
Ale co teraz? Poczekaj, aha, tutaj jest labirynt.
Tutaj źle idziesz, widzisz? Tu jest ślizgawka.
Bo idziesz za szybko, ała, i nie czekasz na mnie.
Przepraszam. O, widzimy celebrytę, co robisz? Yy, pytasz o autograf, czy dajesz mu prywat... Nie no.
Zostawiamy go w spokoju.
Tak, no tym bardziej, że jeszcze jest w publicznej toalecie, tak?
I on miał brudne ręce, to jakby się podpisał?
Ła... No... No nie, no nie wolno mu przeszkadzać.
Fuj.
Jak sikał albo kupę robił, to co teraz? Nie, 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 nie przeszkadzać. Chociaż czekaj.
Tak.
Zobacz. Nie!
Ała!
Dobra, idę za tobą.
Chodź szybko ze mną.
Chciałem zobaczyć, co się, co by się stało, jakbyśmy wybrali tamto.
No to chodź, zobaczymy przy następnym pytaniu.
Dobra, o ja cię kręcę.
Gdzie ty jesteś?
O, widzisz, czyli większość ludzi dałaby prywatność. To dobrze. Nie wolno tak zaczepiać w kiblu.
No a co autograf i z brudnym, brudny długopis, fuj.
No w kiblu autograf. No. O, co byśmy wybrali? <laughs> Ogród, gdzie rosną...
Ogród, w którym rosną pączki.
Czy kulę snoszącą czekoladowe jaja?
Kurczak.
Nie no, to by było obleśne, ja bym się zżygał, jakbym miał zjadł, zjadł takie jajka.
Ale mieliśmy zobaczyć, co się stanie.
Dobra, wybieramy jaja takie.
Chodź, wybieraj jajka.
Dobra, wy, wybieramy jaja skóry czekoladowe, ale to... O, w kupie pewnie.
Fu.
O nie, co się stało?
Przestań.
O, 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 o.
Gdzie ty jesteś?
O, o, wychodzę z... Nie, drzwi mi się otwierają.
Ała, ja też.
O nie, teraz ja będę kupą, kupa mnie goni.
Coś tu będzie strasznego.
A! Nie, zostaw mnie kupo.
Będziesz kupą, haha, dobrze ci tak.
Nie, nie chcę. Zostaw mnie kupo. O nie, zamieniło mnie w kupę.
Kupa, kupa.
<laughs> Nie. O, o, chyba będę kupą. Nie, patrz, a ty zobacz!
O nie, a ja mam papier.
Papier toaletowy masz na głowie, a ja jestem kupą.
O nie. Ja nie chcę mieć tego. Fu, śmierdzisz.
O, ha, chodź teraz cię kupą okleję, chodź.
Nie, zostaw mnie, ała. Wytrę się papierem.
<laughs> Będziesz... A no tak, bo ty... Dobra, uciekamy jeszcze raz. Teraz musimy wybrać lepiej, bo to było złe. Czekaj, teraz ja się zgubiłem.
Fu.
Gdzie mam iść?
No, co ty robisz?
Gdzie mam iść? Źle idę. O, widzisz, większość wybierała jednak y, pączki, no to mieliśmy rację.
Pon- też bym wolała pączki.
Tak, też bym wolał pączki, ale widzisz, po prostu musieliśmy sprawdzić, co się stanie. Gdzie? Chodź, chodź, idziemy dalej.
Ale już nie sprawdzamy, bo ja nie chcę śmierdzić.
Nie!
Teraz muszę chodzić z papierem.
A ja jestem kupą śmierdzącą, ty masz i tak lepiej.
Fuj.
O! Jeżeli masz y, maszynę czasu, to gdzie byś wolała? W przeszłość czy w przyszłość iść? Ja, ja też chyba w przyszłość, bo ja bym się bał.
Przyszłość.
W przeszłości było chyba trochę źle czasami. Dobra.
No, lepiej nie.
Idziemy do...
Chodź, idziemy do...
Tak, idziemy do przyszłości, uwaga!
do przyszłości.
Lecimy, lecimy! I, i, i...
Ała, ała.
Tak!
Tak, mieliśmy rację.
Dobrze! Większość ludzi by wolała do przyszłości, bardzo dobrze.
Zobacz, a tu jakieś okno różowe.
O, o, co to jest? To jest jakiś tajemniczy kibel. <gasps> Czekaj, ten doktorek coś mówi.
Chodź, zobaczymy.
O, o, dobra, on mówi, że chyba tam będzie niebezpiecznie. Uwaga, idziemy.
O!
Nie strasz mnie, ty mnie zawsze musisz straszyć.
Nie bój się! O! Ale jestem wielką kupą, lecę przez te rury i co teraz?
Fuj!
O! Dobra.
Jesteśmy w jakiejś łazience.
I co jest?
Patrz, pobite szkło.
O! U, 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 u. I co?
Chodź, musimy zobaczyć. Uważaj, to jest woda.
Dobra, idziemy. A! To są żygi zielone, widzisz? To nie jest woda.
Fu!
Tam były ży...
O, zobacz, kolejne pytanie.
O! Wow! E, jeżeli mógłbyś by mieć jakąkolwiek pracę, kim byś wolał być? Astronautą, superbohaterem czy profesjonalnym gamerem? Mi się wydaje, że gamerem.
Ja myślę, że superbohaterem.
Gamerem, każdy by chciał być gamerem, chodź.
Mówisz?
Normalnie mówię ci. Jaki tam...
Ja bym wolała być supermanem.
Nie, wszyscy woleliby być y, progamerem. Ja ci mówię, zobacz. Uwaga, o nie. Źle.
Widzisz?
O, o.
Mówiłam!
O, o, kaczuszka.
Co teraz?
Słodka kaczuszka, cześć kaczusiu. Hej, ka- o, o. Nie!
Jak ona słodka, to ci nic nie zrobi.
O nie, zrobiła, zamieniła mnie w kaczuchę w kupie.
Ała!
Pa, o.
O, jesteś kaczką!
Jestem kaczką <laughs> teraz, ale jaja.
A zobacz, ja nie mam papieru już, haha.
Ale ci dobrze.
Ty będziesz kaczką.
O nie. Czyli co, Karolcia, jednak superbohater?
Super bohater, chodź.
No dobra, uwaga, lecimy w superbohatera, w toaletę. Ojejku, ja, ja mam nadzieję, że to prawda.
A jak szybko, ała, ała.
I? O, miałaś rację.
Widzisz, mówiłam.
Ale Karolcia, ty to jesteś...
Nie posłuchałeś się, teraz będziesz kaczką.
No nie posłuchałem się. No i będę kaczką. Kwa, kwa, kwa. Taką...
Nie.
Dobrze, że nie śmierdzę, chociaż tej kupy już nie mam. O, zobacz, jaki jest najlepszy sposób na spędzenie y, śnieżnego dnia? Y, Zjeżdżanie na sankach, budowanie bałwana, czy...
No, które? Chyba rzucanie się śnieżkami.
Dobra, uwaga, wybieramy zrzucanie się śnieżkami.
I zobaczmy.
O, o.
O nie, płyniesz, płynie kaczka w kiblu.
<laughs> Lecę, kaczka, kaczka i...
Fuj, fuj.
O, o. Patrz, dobrze! Wszyscy woleliby się rzucać śnieżkami, dobrze.
Widzisz? Ja też bym wolała się rzucać śnieżkami.
Ja też! O, ale tu jest żygów dużo, fuj. Uciekamy od żygów.
Zostaw to.
Nie, nie be... O, ale kaczka, pa, pływam sobie, kaczka w żygach, kaczka w żygach.
Fuj, będziesz śmierdział.
<laughs>
Chodź do następnego pytania.
Dobra, jeżeli moglibyśmy żyć gdziekolwiek, gdzie byśmy żyli? W zamku?
W zamku.
W zamku? Czy w wielkim mieście, czy...
Tak, jak takie księżniczki, chodź.
Dobra, idziemy do zamku. Uwaga, lecimy. O, o.
Kaczka znowu, ała.
Kaczka leci w rurach, kaczka leci w rurach. <laughs> O, o nie.
O nie, zobacz, coś się stanie.
Nie! Umrzemy! A! Co mnie...
O nie, pomocy.
Nie, wielki goryl! O, o, co on? On sobie śpi... O nie, ożygał mnie wiel...
Co się dzieje?
<laughs> O.
Fuj.
A tutaj macie do wyboru dwa odcinki, które możecie sobie z nami obejrzeć. Jest tu więcej.
Tak, wbijajcie do nas.
Wbijajcie na te odcinki, bo są naprawdę świetne. Nie pożałujecie.
Chodźcie.
Chodźcie, chodźcie i subskrybujcie oczywiście kanał.
Tak.